Siema, tu ekipa Pawła. Zostawcie suba i łapę w górę. Dzisiaj miałem szczepienie. Pierwsze. Korona. To będę miał kolejne. Zostawcie suba i łapę w górę. I lecimy po 200 subskrypcji. Dzisiaj 27 daily. Dzisiaj zamy TikToka, jest tam coś pokazujemy, co tam jest. Pogadamy. TikTok.
Państwa bardzo serdecznie.
Oczy i przyznam, że to
Jak wszystko góra.
Jak Sus nagra, jak leci z tym filtrem, to wbijesz 1,3 miliona? Dobra, ale proszę mnie nie oszukiwać. I klikać tutaj plusa. Jak tak lubicie Susa. Ty, Sus! Co? Ja włączam filtr, a ty skaczesz, dawaj. Jazda! Jak Sus nagra, jak...
Podobno już niedługo będziemy mogli zagrać w grę ekipy. Serio.
Widziałem cię pod sklepem, jak piłeś Pepsi.
O, Ania, jak już tam jesteś przy lodówce, podaj mi browara.
A może jakieś magiczne słowo?
Hokus pokus, czary mary, zapierdzielasz po browary.
Hokus pokus, NC pęce, dzisiaj zamiast mnie masz w łóżku ręce.
Skoro jesteś taka pyskata, wkrótce ominie cię moja wypłata.
Oj, bardzo mocny masz dziś czary, już niosę dwa browary.
O, a...
A dzisiaj zagram
Spóźniła się pani.
Na 1,2 miliona powiedz Susowi, żeby założył konto na YouTubie?
Nie! Ty wieczór.
Boże. Słuchajcie.
Ile znasz piosenek Rok 21?
Wybaczysz moje...
Wysadzenie auta przez ekipę Friza spowodowało wiele kontrowersji. Teraz tą sprawą być może zajmie się prokuratura.
Zdenerwowany.
Roby! Czemu on jest zły?
Kamuś.
Gość Jarosław Kaczyński.
Taki. Że co? Że mnie
Ty ze sprawdzianu dostałaś.
To się stanie już jutro, a mogłeś o tym nie wiedzieć. Dokładnie.
Tego pana zna chyba każdy. Adolf.
Przechodzimy teraz na YouTube. I mamy kolejny. Wybierzemy się coś krótszego, żeby obejrzeć.
Euro piekarniki w promocji nawet za złotówkę. Wielorabady. Drugi produkt.
Lecimy z kolejnym. Wybieramy odcinek na przykład. Na przykład obejrzymy się wydobycie. Ja ten odcinek znam.
14 kwietnia 1912 roku Titanic rozbił się o górę lodową i zatonął. Tak? To już wiemy. Ale co by było, gdybyśmy tym razem wykorzystali podobny kawał lodu, żeby wyciągnąć wrak na powierzchnię? Potrzebowalibyśmy do tego kilku tysięcy metrów metalowej siatki i mnóstwo płynnego azotu. Naszym celem jest stworzenie wokół Titanica ogromnego bloku lodu, który wzniósłby go na powierzchnię wody. Aby to zrobić, musimy całkowicie otoczyć wrak metalową siatką i polać płynnym azotem. Pierwszym problemem, jaki napotykamy, to niemożność całkowitego owinięcia statku. Musimy go unieść choćby na pół centymetra, żeby włożyć siatkę pod wrak. Powiedzmy, że jakimś cudem to się udaje. Potem musimy przetransportować setki ogromnych zbiorników pełnych płynnego azotu. Jesteśmy pod wodą. Otwieramy zbiorniki i... Jest tak zimno, że lodowate wody Atlantyku zdają się gotować. Azot skwierczy, rozpływa się i z całą pewnością nie tworzy wokół siatki bloku lodu. Nowa próba. Unosimy Titanica za pomocą ogromnych magnesów. Do tego przyda się gigantyczny statek i potężne magnesy. Przyczepiamy je do kabli i opuszczamy na dno oceanu. Reflektory oświetlają nieprzeniknione ciemności wody, dzięki czemu widać fragmenty wraku. Magnesy obniżają się i przyczepiają do metalowego kadłuba. Statek wciąga kable, a wraz z nimi magnesy. Niektóre odczepiają się od Titanica, ponieważ na blachach znajduje się mnóstwo koralowców. Niektóre części wraku odrywają się i unoszą ku powierzchni. Statek nie ma wystarczającej mocy, a jeden z kabli się zrywa. Operację utrudnia nie tylko ciężar poszczególnych części Titanica, ale również kolosalne ciśnienie wody. Wraku nie da się wyłowić w całości, tylko pojedyncze fragmenty. Tak naprawdę było już kilka prób wydobycia Titanica w częściach. Operacja, która kosztowała 5 milionów dolarów, zakończyła się niepowodzeniem. Do statku przymocowano nylonowe uprzęże połączone z dieslowymi silnikami. Do tej operacji wykorzystano łodzie podwodne.
Uniesiono fragment wraku ważący 21 ton, ale jedna z uprzęży zerwała się pod wpływem ogromnego ciśnienia. Potem pozostałe kable pękały jeden po drugim i kawał żelastwa ponownie opadł na dno. Do tego czasu pracujący przy tej operacji zużyli wszystkie zapasy żywności, a że od najbliższego wybrzeża dzielił ich spory dystans, uznali, że nie będą próbować ponownie. Swego czasu powstała książka, a po niej film o tym, jak to Titanica wydobyto za pomocą skompresowanego powietrza. W rzeczywistości jednak nikt nie podjął się takiego wyczynu. Aby to zrobić, potrzeba kilkaset ogromnych cylindrów ze skompresowanym powietrzem. Najpierw trzeba je wszystkie zamontować we wnętrzu kadłuba, a potem czekać, aż wypchną go na powierzchnię. Gdy tylko cylindry znalazłyby się pod wodą, od razu zaczęłyby wypływać do góry, co wystarczająco utrudniłoby wykonanie zadania. Cylindry należałoby obwiązać kablami, a następnie zaciągnąć na dno przy pomocy łodzi podwodnej z potężnym silnikiem, albo lepiej kilku takich łodzi. Pod wpływem ogromnego ciśnienia cylindry mogłyby eksplodować. Gdyby tak się stało, fala uderzeniowa spowodowałaby katastrofę. Zbyt drogo i niebezpiecznie. Najdroższym i najbardziej skomplikowanym sposobem na wyłowienie Titanica byłoby odfiltrowanie tlenu i wodoru z wód oceanu. Następnie pozyskane gazy należałoby umieścić w specjalnych zbiornikach, które przymocowano by do statku. W ten sposób Titanic mógłby wypłynąć na powierzchnię. Nawet gdyby udało się pozyskać tlen i wodór z milionów ton wody, ocean uzupełniłby natychmiast te niedobory. Inwestycja w maszynę zdolną do takiego filtrowania pochłonęłaby miliardy dolarów. Albo można wymyślić taki składnik chemiczny, który za pomocą reakcji łańcuchowej oczyściłby całą wodę. Brzmi obiecująco, tyle że Atlantyk zostałby pozbawiony życiodajnego tlenu. Ktoś kiedyś zasugerował wysadzenie Titanica w powietrze. W tym celu należałoby opuścić na dno Atlantyku kilkanaście pojemników z dynamitem. Musiałyby być szczelnie zamknięte, żeby zapobiec zamoczeniu się ładunku wybuchowego. Potem trzeba by doprowadzić do nich kilka kilometrów kabli przewodzących prąd. Jak tylko to by się udało, można by odpłynąć na bezpieczną odległość. Teraz wystarczy wcisnąć przycisk, który wyśle ładunek elektryczny, aktywując dynamit. 3, 2, 1, stop! Czemu mielibyśmy to robić? Nawet gdyby operacja się udała, wrak Titanica rozsypałby się po całym dnie oceanu i nici z wyłowienia wraku. Wyobraźmy sobie jednak gigantyczny hak, który byłby w stanie wydobyć Titanica niczym ogromną rybę. Musiałby być wystarczająco duży, żeby unieść taką kupę żelastwa. Powiedzmy, że takowy udało się wyprodukować. Teraz jesteśmy na ogromnym statku i płyniemy na miejsce katastrofy. Obniżamy hak niczym kotwicę, która ląduje tuż obok Titanica, ale nie wbija się w niego.
Aby nadziać Titanica na hak, potrzebny jest zaawansowany sprzęt. Być może ogromna łódź podwodna zaopatrzona w mechaniczne ramiona. Skonstruowanie sprzętu, który funkcjonowałby pod monstrualnym ciśnieniem, jest niemal niemożliwe, ale załóżmy, że w końcu udaje się nadziać Titanica na hak. Wtedy jednak okazuje się, że statek nie ma wystarczającej mocy, aby unieść wrak ważący ponad 50 ton i przy okazji dodatkowy ciężar haka, czyli jakieś 10 ton. Do wykonania tej operacji potrzeba kilka dodatkowych statków i paru milionów dolarów. Schłodzony wosk twardnieje i unosi się na powierzchni wody. A gdyby tak zabrać go na dno oceanu i umieścić wewnątrz Titanica? To się może udać, tym bardziej, że wosk jest względnie tani. Tak więc rozpuszczamy wosk, wlewamy do masywnych zbiorników i opuszczamy je na dno za pomocą łodzi podwodnej. Zbiorniki są w stanie wytrzymać ogromne ciśnienie, a łódź podwodna ma wystarczającą moc, żeby zaciągnąć je na wymaganą głębokość. Zbiorniki wreszcie są wewnątrz Titanica. Otwieramy je zdalnie, ale wosk się nie wylewa. Im bliżej dna, tym chłodniejsza woda. Gdy łodzie ciągnęły zbiorniki w kierunku wraka, wosk stopniowo się schładzał i twardniał jeszcze wewnątrz zbiorników. Kilka z nich faktycznie uniosło się do góry, ale to nie wystarczy, żeby dźwignąć wrak. Pozostałe zbiorniki zwyczajnie wypłynęły z powrotem na powierzchnię. Nawet gdyby pojemniki były odporne na temperaturę, wosk natychmiast stwardniałby tuż po ich otwarciu. Nie byłoby czasu, żeby móc rozejść się po wnętrzu Titanica, a co za tym idzie, unieść go ku powierzchni. Można również napełnić duże i solidne wory wazeliną. Substancja ta zachowuje się w zimnie tak jak wosk, twardnieje i unosi się na powierzchni wody. Chcemy rozmieścić wypełnione wazeliną wory w całym wraku. Ładujemy je wszystkie na łódź podwodną i schodzimy na dno oceanu. Do niektórych części wraku nie dopłyniemy ze względu na pokrywające je koralowce. Wyładowujemy pojemniki w jednym miejscu, ale gdy tylko wyciągamy wazelinę z łodzi, worki pod ogromnym ciśnieniem rozrywają się. Na powierzchnię wypływają gigantyczne kawały wazeliny. Misja zakończona fiaskiem. Najbardziej szaleńczym pomysłem na wydobycie Titanica byłoby wypełnienie go milionami piłeczek ping-pongowych. Ale gdy tylko opuścilibyśmy je na dno, plastik od razu by się spłaszczył, uwalniając powietrze z piłeczek. Wobec tego można by je przetransportować wewnątrz łodzi, ale przy próbie umieszczenia ich we wraku ciśnienie ponownie by je zmiażdżyło. Ewentualnie można by stworzyć piłeczki z twardego i ultralekkiego materiału, a następnie wypełnić je powietrzem, ale to by było zbyt kosztowne. Poza tym tuż po umieszczeniu ich we wraku niektóre od razu wypłynęłyby przez szczeliny statku, a pozostałe nie wystarczyłyby do uniesienia z dna oceanu ważącego ponad 50 ton wraku.
Nie trzeba schodzić na dno Atlantyku, żeby zbadać Titanica. W internecie można znaleźć szczegółowe, trójwymiarowe mapy przedstawiające miejsce katastrofy, jak i sam statek osiadający na dnie oceanu. Do wykonania realistycznego zdjęcia Titanica naukowcy wykorzystali technologię sonarów i roboty podwodne, które wykonały ponad 10 tysięcy zdjęć wraku. To co? Zostawiamy Titanica, jak śpiewał Lady Pank? Też tak myślę.
Z Titanikiem właśnie już skończyłem. Przejdziemy teraz do TikToka. TikTok jeszcze na chwilę i kończymy.
A więc chcecie poradnik o hodowaniu tego czegoś. Ciągle próbuję to zwalczyć, ale mam go przez to, że za mało osób klika tu plus i wtedy u mnie jest sus. Zastanawiacie się pewnie, gdzie on mieszka na co dzień. Pochwal się, gdzie mieszkasz?
No w rurach.
I pewnie zapytacie, w jakich rurach. A mieszka on w tych rurach, w rurach od kibla. Więc o dokarmianie się nie martwię, bo tam pożywienia ma bardzo dużo. A więc chcecie poradnik o hodowaniu tego czegoś. Ciągle próbuję to.
Jak jedzą lody poszczególne znaki zodiaku. Ale ładny. Aż szkoda go zjeść. Powolutku będę jeść, żeby jak najwięcej przyjemności z niego było.
A dzisiaj zagram piosenkę z dźwięku zasuwaka. Nagrywamy sobie dźwięk zasuwaka.
Całą noc tańczy ze mną cały skład. O, to nasz los, tak to robi ekipa. Całą noc tańczy ze mną cały skład. O, to nasz los, tak to robi ekipa. Całą noc tańczy ze mną cały skład. O, to nasz los, tak to robi ekipa. Całą noc tańczy ze mną cały skład.
Kup płytę na www.kruszwil.pl.
Wielkie serce Friza. Karol przekazał łącznie 50 tysięcy złotych ludziom, którzy ponieśli straty.
Pewnie pamiętacie scenę w filmie Harry
Nowe informacje na temat kamerzysty. Znana jest już data rozprawy kamerzysty. Każdy, kto chce ją poznać, wystarczy zaobserwować na Instagramie profil publiczny. Nowe informacje na temat kamerzysty. Znana jest już data rozprawy kamerzysty.
W końcu jak wbiłem milion, to mi naprawdę ulżyło. A to dlatego, że nie muszę już robić tych głupich wyzwań, więc wiecie co? Idę sobie teraz odpocząć. Nie! W końcu jak...
Krystian, mam dla ciebie niespodziankę!
Gdzie? Ja usłyszałem niespodziankę?
Niespodziankę wbisz 40 tysięcy!
Ale jak?
Nie oglądaj.
Ile znasz piosenek rok 21?
Wybaczysz moje wady.
To na tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy już jutro się w kolejnym odcinku Daily.